Dzień dobry, kochani. Dzisiaj porozmawiamy sobie o psychoterapii i o tym, czy w dzisiejszych czasach, w dobie pandemii, lepiej jest wybrać terapię online, terapię indywidualną, czy terapię grupową. Co będzie dla nas dobre. Posłużę się dzisiaj tą książeczką. Pozwólcie, że odniosę się teraz do niej. W zależności od rodzaju psychopatologii, różne podejścia terapeutyczne będą odpowiednie dla różnych pacjentów. A co za tym idzie, leczenie psychoterapeutyczne musi być dopasowane do formy psychopatologii oraz psychologicznych zasobów danego pacjenta. Już tłumaczę, o co chodzi. Wyobraźcie sobie, że ze względu na pandemię nie chodzicie tyle do pracy, ile żeście chodzili. W dużej mierze zasuwacie u siebie w domu. Zmniejszyły Wam się relacje z innymi ludźmi. W głównej mierze pracujecie przy komputerze, z komputerem, rozmawiacie przez komputer. Co się dzieje? Idziecie, wychodzicie z domu, nagle odczuwacie, wchodzicie do galerii handlowej, idziecie bardziej ruchliwą ulicą i nagle odczuwacie jakiś niespecyficzny lęk. Czujecie taką mgłę mózgową, jakbyście widzieli za mgłą, albo jakbyście byli w filmie, czujecie taki ścisk gardła. Nie? Zwracacie się do placówki terapeutycznej. Albo wyobraźmy sobie inną sytuację. Jesteśmy w trudnym czasie dla siebie. Od długiego czasu nie jesteśmy w stanie wejść w żaden związek, nie potrafimy znaleźć przyjaciół. Niby jestem osobą towarzyską, ale nagle się tak dzieje, że nie widzę ludzi koło siebie. Nie wiem, co z tym zrobić. Dzwonię do placówki. Jestem umówiony do terapeuty. Idę na wizytę. I co się dzieje dalej? Terapeuta widzi ten krok dalej. Zastanawia się nad tym. Posłużę się literaturą. Jaką sztywność osobowości macie? Czy ją macie w ogóle? Jakie są u Was nieprzystosowawcze cechy osobowościowe? Jakie mechanizmy obronne są w Was? I to wszystko, jak wchodzi w kompilację z czynnikami temperamentalnymi, jakie konflikty wewnętrzne macie. Nie? Zobaczcie, niby prosty temat, idziecie do terapeuty, a terapeuta musi to wszystko dalej widzieć.
Wytłumaczmy sobie to, o co to wszystko chodzi. Zacznijmy od sztywności osobowości. Posłużę się przykładem. Pewnemu młodemu człowiekowi zależało na tym, aby w interakcjach społecznych być miłym i dbać, by inni byli zadowoleni. Nie do końca zdawał sobie sprawę z tych cech osobowości i z pewnością nie spostrzegał ich jako problemu do czasu, kiedy został prawnikiem i w trakcie oceny okresowej przekazano mu, że w sali sądowej powinien być bardziej konfrontacyjny. W odpowiedzi na to młody człowiek postanowił zmienić swoje zachowanie. Każdego dnia przed wejściem na salę sądową mówił sobie, że będzie bardziej konfrontacyjny. Niemniej jednak w momencie, kiedy znajdował się na sali twarzą w twarz z oponentem, za każdym razem zaczynał odczuwać lęk. Mimo woli jednak zachowywał się na swój zwykły, uprzejmy i pojednawczy sposób. Słuchajcie, czasami słyszę takie głosy, idźcie do terapeuty, terapeuta wam poradzi, albo co pani mi poradzi. To wyobraźcie sobie sytuację, że ja temu młodemu prawnikowi miałabym poradzić. No, niech pan będzie pewniejszy siebie. W życiu ten człowiek nie będzie pewniejszy siebie. Dlatego, że, no i właśnie, i tutaj mówimy o tej pracy terapeutycznej. Czyli tak naprawdę siadamy sobie z pacjentem w gabinecie, wracamy do jego przeszłości, zastanawiamy się nad tym, nie? I znowu się odnoszę do tych dalszych punktów, jakie mechanizmy obronne są w nim, to znaczy, jak ja odczuwam stres, czyli jeżeli ja się na przykład przejmuję czymś bardzo mocno, czy ja może reaguję złością nadmierną, a może ja w ogóle to wypieram, a może ja to racjonalizuję. Nie? Czyli idąc do terapeuty z jakimś problemem, idę ze swoimi mechanizmami obronnymi i ten terapeuta zajmuje się pokazywaniem ci, jakie mechanizmy obronne są w tobie. Tak? I teraz musimy popracować nad tym, aby zmienić te mechanizmy obronne. To wcale nie jest łatwe. Zobaczcie, te mechanizmy powstały w nas jako taki odruch. Przykład. Wyobraźcie sobie, że w szkole podstawowej mieliście wychowawcę takiego bardzo agresywnego. I trzeba było przeżyć na tej lekcji. Biologii niech będzie. Więc tak naprawdę, co ja, dziecko, zacząłem robić w tamtym czasie? Zacząłem w ogóle wypierać to. Zacząłem sobie fantazjować, że jestem bohaterem filmowym, bohaterem z bajek. Nie widziałem tego. Musiałem przeżyć tę lekcję biologii. Nie mogłem być agresywny, nie mogłem odpowiadać agresją na agresję, bo ten starszy nauczyciel zniszczyłby mnie. I co się potem dzieje z tym dalej?
To się utrwala. I potem, tak jak w przypadku tego prawnika, w momencie, kiedy on widzi bardziej agresywną osobę, tego przeciwnika, to nagle te mechanizmy obronne działają jako odruch. Wiecie, na czym polegają odruchy? Pamiętacie odruchy, taki eksperyment z psami Pawłowa? Iwan Pawłow zrobił eksperyment polegający na tym, że brał do laboratorium psy, dawał im jedzenie. Wiadomo, że jak psy dostawały jedzenie, to się śliniły. To był odruch bezwarunkowy i dzwonił dzwoneczkiem. Taki neutralny bodziec im wprowadził. Po pewnym czasie, po pewnych powtórkach tego doświadczenia wystarczyło to, że psy usłyszały dzwoneczek, a nie miały przed sobą jedzenia i już się zaczynały ślinić. Tak się tworzą odruchy. Nie? W związku z tym my, tworząc sobie pewne mechanizmy obronne, wykształciliśmy sobie pewne mechanizmy zachowania, pewne odruchy. I teraz idąc na terapię, musimy się nauczyć nowych odruchów. Nie? Zaczynamy to rozumieć, co się z nami dzieje, uczymy się nowych odruchów. I teraz w trakcie terapii indywidualnej zaczynamy rozumieć, z czym mamy do czynienia. Mówiłam też o konfliktach wewnętrznych, nie? Czyli na przykład odnosząc się do tego złego nauczyciela biologii, mam w sobie taką nienawiść do niego, taką wielką złość, czyli do tych takich oprawców mam w ogóle taką wielką złość, a z drugiej strony ja tak mocno sztywnieję. Ten konflikt powoduje we mnie całą masę napięć. Czyli w gabinecie przepracowywujemy te mechanizmy. No i teraz tak, jest kontakt indywidualny z terapeutą. Teraz jesteśmy w dobie pandemii, w związku z tym część tych spotkań przeniosła się na online. Czy to jest dobre, czy nie? Ja bym powiedziała, że jeżeli na dzisiaj nie potraficie inaczej, na dzisiaj dla Was to jest bezpieczne, czy mieszkacie na drugim końcu Polski i wybraliście nasz gabinet, to jasne, zapraszamy drogą online. Natomiast jednak wolimy ten kontakt face to face. Pewnie dla Was, pacjentów, jest to bardziej komfortowe i dla nas również. I wrócę, czy odniosę się teraz do terapii grupowej. Na terapii grupowej jest tak, że Grupa terapeutyczna składa się, posłużmy się przykładem takiej po prostu grupy terapeutycznej. Składa się ona od 6 do 12 osób. Taki cykl terapeutyczny trwa 12 tygodni. I teraz każdy w tej grupie ma swój własny, indywidualny temat. Teraz ta praca polega na tym, że w momencie, kiedy ja, wracamy do naszego prawnika, ja, prawnik, mówię o tym, że mam problem z tym, żeby wyrazić swoją złość, to od innych uczestników grupy ja mogę usłyszeć podobne rzeczy. Ja mogę usłyszeć to, tak, ja też mam problem z wyrażaniem złości. A może mogę sobie popróbować na tej grupie. Mogę na przykład spróbować bardziej agresywnie coś odpowiedzieć, tak jakbym był na sali rozpraw. I ta druga osoba może na to w odpowiedni sposób zareagować. Od razu mam pewne ćwiczenie. No, czyli będąc na terapii indywidualnej, pracuję z terapeutą na pewne swoje zagadnienia. Idąc na terapię grupową, mogę pracować z całą grupą. Ja bym powiedziała tak, że warto jest zacząć od terapii indywidualnej i po kilku spotkaniach ten terapeuta może nam powiedzieć: tak, słuchaj człowieku drogi, fajniej będzie, jak pójdziesz na terapię grupową, bo tam dostaniesz odpowiednie wsparcie dla siebie. To co? Próbujecie? Zapraszam Was serdecznie. Dzięki.